Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich na pierwszej w tym roku edukacyjnej konferencji organizowanej przez naszą katedrę razem z Kongresem Kobiet. Jest to konferencja pod nazwą Edukacja ekonomiczna i praca organiczna kobiet sukcesem Powstania Wielkopolskiego. Konferencja odbywa się pod patronatem honorowym marszałka województwa wielkopolskiego Marka Woźniaka, pod patronatem naszego rektora, doktora habilitowanego Donata Mierzejewskiego, profesora A N S, pod patronatem Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Pile, gdzie reprezentantką jest pani Ewa Krupka-Zaręba. Witamy. I odbywa się także pod patronatem Kongresu Kobiet. Chciałam także to Państwa poinformować, że wczoraj nasza konferencja zakwalifikowała się do rejestru ogólnopolskiego inicjatyw ekonomicznych na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty czwarty został ogłoszony przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej rokiem edukacji ekonomicznej, więc z naszej strony postaramy się zorganizować w tym roku kilka różnych konferencji edukacyjnych i będziemy chcieli Państwa zapoznać z naszą tematyką, może bardziej takiej różnorodnej formie, którą połączymy aspekty ekonomiczne z aspektami społecznymi. A teraz chciałam poprosić naszego pana rektora o otwarcie konferencji i przywitanie gości. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, serdecznie witam w murach Akademii Nauk Stosowanych imienia Stanisława Staszica w Pile. Jest mi niezwykle miło, że akurat taki temat konferencji, który zarówno wiąże trzy rzeczy. Powstanie Wielkopolskie, które jest od, od roku jest, jest, jest narodowym powstaniem, mamy święto narodowe Powstania Wielkopolskiego. Następnie, które traktuje o pracy organicznej, tak ważnej jeszcze w dziewiętnastym wieku, a potem, a potem już w Powstaniu Wielkopolskim i później. No i przede wszystkim mówi o edukacji ekonomicznej. To jest tak bardzo istotne, bo ta owa edukacja ekonomiczna i sposób funkcjonowania Wielkopolski w dziewiętnastym wieku no, spowodował, że na sukces powstania mogliśmy liczyć. Ja chcę wspomnieć poza paniami, które tutaj są, także o ważnych twórcach. Ksiądz Piotr Wawrzyniak, Sylwester, yy, następnie jeszcze mamy Karola Marcinkowskiego, Sylwestra Szamarzewskiego, zakładanie spółdzielni, spółek, banków. To była taka twórczość i dążenie do niepodległości nie tylko walką zbrojną, a tak myślę, że, że to, co stało się potem w Powstaniu Wielkopolskim przez cały dziewiętnasty wiek, a jeśli ktoś z Państwa, młodzież pewnie nie, ale większość z Państwa tutaj oglądała taki wspaniały polski serial Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy, który traktował o Poznaniu i właśnie o, o, o Wielkopolsce, to pokazuje nam istotę relacji niemiecko-polskich, relacji roli kobiet również, ale nade wszystko tejże pracy organicznej i tego, co ksiądz Wawrzyniak powiedział, że jeżeli nie możemy w inny sposób, to zdominujemy Niemców poprzez naszą pracę i naszą dominację ekonomiczną. Tak się stało. Pewne spółki nawet miały takie wejście, że bez, że tylko dla Polaków, ale chcąc uniknąć, chcąc uniknąć tego, żeby je rozwiązano, zawsze jednego Niemca się znalazło, że w składach, w składzie spółki był i nie można było tej spółki rozwiązać. To były bardzo trudne czasy, które, które jednak doprowadziły do sukcesu jednego w tym czasie zwycięskiego powstania, które przywróciło Wielkopolskę Polsce. I to jest istotne, o tym musimy pamiętać, bo co niektórzy zapominają, świętując inne powstania, że to powstanie, oczywiście jak najbardziej pełną estymą do wszystkich, że to jest powstanie radosne, my wróciliśmy do Polski. Ale cieszy mnie fakt, że, że ta konferencja będzie miała przede wszystkim zadanie przypomnieć owe czasy historyczne, a nade wszystko uświadomić, jak ważna jest edukacja ekonomiczna w życiu. I to do studentów, a nie tylko, do wszystkich, do seniorów, do każdego, bo ta edukacja ekonomiczna, ona zmienia się z roku na rok. Ona wzbogaca się o dodatkowe narzędzia, które, które funkcjonują w rzeczywistości ekonomicznej i dzisiaj bez tego nie jesteśmy w stanie funkcjonować. Cieszę się, dziękuję pani Iwonie Kamińskiej za inicjatywę, dziękuję pani profesor, e, kierownik katedry, profesor e, Katarzynie Orfin-Tomaszewskiej e, za podjęcie tej inicjatywy i życząc Państwu, życzę Państwu dobrych obrad, wrażeń po dzisiejszej konferencji. No i zapraszam już do kolejnej edycji. Mam nadzieję, że na tej pierwszej się nie skończy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu rektorowi za przywitanie uczestników konferencji. Teraz chciałam poprosić naszą szefową, panią Kata- profesor Katarzynę Orfin-Tomaszewską, aby przywitała tutaj i powiedziała kilka słów o naszej edukacji ekonomicznej. Przywitajmy brawami.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Panie Rektorze, drogie prelegentki, szanowni goście. Gdy pani magister Iwona Kamińska-Lech przyszła do mnie z pomysłem zorganizowania tej konferencji w murach naszej uczelni, w Katedrze Ekonomii, z nieukrywaną radością przyjęłam ten pomysł, dlatego że takie rozmowy kuluarowe na tematy ekonomiczne oczywiście, ale także równościowe pojawiają się w naszej katedrze już od dłuższego czasu. Rozmawiamy o nagrodach Nobla, szczególnie o tej ostatniej, i także debatujemy o charakterze tej nagrody, ale także inspirujemy do tego, aby mówić więcej, doświadczać, dyskutować i inspirować do podejmowania badań naukowych. Jestem przekonana, że ta dzisiejsza konferencja i treści, które będą dzisiaj omawiane, trafią na bardzo podatny grunt. Dlatego, że jesteśmy dzisiaj w gronie niezwykle interdyscyplinarnym. To nie tylko studenci kierunku ekonomia, ale także przedstawiciele nauk humanistycznych, nauk o zdrowiu i szczególnie panie studentki i studentów dzisiaj witam, dlatego że jest to dobry czas do tego, aby podjąć wszelakie dyskusje, ale także pomyśleć o swoim miejscu w społeczeństwie i w kategoriach ekonomicznych, społecznych, środowiskowych także. Nawiązuję do tego, ponieważ wiele prac dyplomowych w Katedrze Ekonomii w aspektach równościowych, także na rynku pracy chociażby, jest poruszanych, były poruszane i na pewno będą poruszane. Więc, drodzy Państwo, można spojrzeć na dzisiejsze treści, na tą dyskusję tak nieco egoistycznie, może wykorzystać to, co dzisiaj się będzie działo, czy będziemy rozmawiać i dyskutować w planach co do przyszłych prac dyplomowych i do tego Państwa zachęcam. Nie mogę doczekać się wystąpień. Liczę na owocną dyskusję, na debatę i na niezwykle ciekawe wnioski. Dziękuję bardzo.